Witajcie kochani, taka nieogarnięta, zapraszam Was na test podkładu Soraya Plante. Pod ostatnim filmem zobaczyłam komentarz, że chciałybyście, abym przetestowała ten podkład, więc pojechałam do Rossmanna, okazało się, że jest na promocji za jakieś osiemnaście złotych, więc kupiłam. Ta promocja będzie prawdopodobnie, kiedy się promocje w Rossmannie zmieniają? Około piętnastego. Czyli do piętnastego będziecie go mogły jeszcze kupić, jeżeli okaże się fajny. Ja mam kolor zero dwa Nude i powiem Wam, że wywarł na mnie pozytywne wrażenie już kiedy testowałam go na ręce. Takie pierwsze pozytywne. Jest to naturalny podkład dopasowujący się, to jest napisane pod spodem słonecznik i wilczo mlecz. Więc przeczytajmy sobie, co obiecuje nam producent. Oddychająca i nawilżająca formuła dopasowuje się do koloru skóry, nadając jej naturalnie piękny wygląd. Zawiera roślinny zapach oraz pielęgnujące składniki z pestek słonecznika i gałązek wilczomleczu. Odpowiedni dla cery wrażliwej, przyjazny dla wegan. Mm, Okej, można stopniować efekt krycia, testowany dermatologicznie. Tuba w sześćdziesięciu czterech procentach z P C R. Okej, sześć miesięcy od otwarcia jest ważny i ma trzydzieści mililitrów. Wstrząsamy. Nie wiem, czy trzeba, ale ja zawsze wstrząsam, jak wiecie. Hmm. Nie wiem, czy ktoś go nie otwierał. No ale trudno. Tutaj mamy odcień zero dwa i z tego, co się przekonałam, to on tutaj wygląda ciemniej niż w rzeczywistości, kiedy go troszeczkę rozetrzemy. Nałożę jak zwykle na połówkę twarzy i zobaczymy, jak się to będzie prezentowało. Z tym otwieraniem produktów to jest masakra, powiem Wam. W Rossmannie, nie wiem, czy też macie takie zdanie, ale no ja sprawdzałam na testerze ten kolor, a ten ewidentnie to moje opakowanie było otwarte niestety. Czy on ma ziołowy zapach? Mm-mm. Ja nie czuję. Zupełnie niczego nie czuję. Dobra, zabieramy się za rozprowadzenie go na połówce twarzy. Tutaj mamy połowę twarzy, a tutaj nie mamy nic. No, na razie wygląda bardzo wilgotno i takie też uczucie jest na twarzy. Dosłownie jakbym nałożyła znowu krem. Co mi się generalnie ostatnio w tych podkładach, powiem Wam, podoba, bo to jest takie przyjemne uczucie takiego nawilżenia. Jeżeli chodzi o krycie, to tak. Z dalsza, że tak powiem, wygląda ok.
Kiedy przybliżymy się nieco, to to krycie jest takie, powiedziałabym, lekkie w kierunku średniego. Na tą chwilę, kiedy go nie dobudujemy jeszcze, więc teraz zrobię drugą połówkę twarzy, a potem jak zwykle spróbujemy go dobudować, tym bardziej, że producent napisał, że można. Przeciągam sobie go delikatnie na szyję. Zobaczcie, zaraz po aplikacji on się naprawdę mocno świeci. Przeciągam sobie go na szyję, bo no nie wiem, czy on będzie ciemniał, czy nie. A wolałam wziąć zero dwa niż zero jeden, bo z reguły te zero jeden są takie sinawe. Dziwne, bo kiedyś brałam w ciemno, słuchajcie, mi się trochę chyba odcień cery też zmienił z wiekiem, bo kiedyś byłam po prostu jak porcelana. Pamiętam jeszcze w liceum, to ja byłam po prostu porcelanowa. I zero jeden to zawsze było dla mnie wybawienie, albo nawet jeszcze był za ciemny. W tej chwili się to zmieniło, a nie używam ani samoopalaczy, nic po prostu z tych rzeczy. Tak. I tak prezentuje się cała buzia. No powiem Wam, że jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Z tym, że no to świecenie zaraz muszę jakby zlikwidować. Ale ogólnie efekt na skórze bardzo mi się podoba. Jeszcze się tutaj z bliska sobie przyjrzę. Bardzo naturalny efekt to jest. Bardzo naturalny, jednocześnie przy tym, no tak jak mówiłam, to krycie jest takie, tak balansuje pomiędzy lekkim w kierunku średniego. Ale absolutnie nie jest źle, jak na podkład taki na co dzień, spoko. Nawet wyrównał mi nieco moje przebarwienia, więc nie jest zupełnie źle. Dobra, spróbujemy sobie go teraz dobudować. Nie czuję żadnego ściągnięcia, wręcz właśnie czuję takie nawilżenie. Dobudujemy sobie go, co? Po jednej stronie najpierw, żeby było widać, czy jest różnica, czy nie. Tutaj i tutaj, a potem najwyżej to wyrównamy, kiedy już stwierdzimy, czy jest w ogóle jakikolwiek efekt, czy nie. I co myślicie? Ja myślę, że da się budować. Zresztą widać tutaj, gdzie nałożyłam, to tutaj te przebarwienia jeszcze przebijają, a tutaj już nie. Co mi się w nim podoba, to to, że ewidentnie nie smuży przy drugiej warstwie, przy pierwszej zresztą też nie, ale często, gęsto działo się tak, że przy tej drugiej warstwie ta gąbeczka jakby zostawała, zostawiała takie stemple albo właśnie ten podkład tak nieładnie się rozkładał. Tutaj nic z tych rzeczy nie występuje, także jestem bardzo zadowolona z tego faktu. Nadal wygląda naturalnie, to też jest bardzo fajne. Ok, to teraz sobie, moi drodzy, dobuduję tą drugą stronę Pójdę zrobić resztę makijażu, przypudruję się i właśnie zastanawiam się teraz, jaki puder na niego nałożyć, bo pasowałby, żeby nie zabić tego glow, yy, pasowałby tutaj puder ten fiksujący z Heanu Everglow. Ale zastanawiam się też nad matującym tym wegańskim z Lovely i sama nie wiem. Korektor, jaki dzisiaj użyję, to będzie, będzie, będzie yy, Catrice Liquid Camouflage w odcieniu zero zero siedem Natural Rose. No jest taki lekko różowawy, ale naprawdę lekko. Nie jest przesadnie różowy. A korektora to ja dzisiaj potrzebuję, bo kiepsko spałam. Zazwyczaj go potrzebuję, ale kiedy kiepsko śpię, to dwa razy tak. W ogóle mam fajny nowy produkt pod oczy z Eveline i Wam go pokażę na Instagramie, chyba nawet dzisiaj, więc jeżeli jeszcze mnie nie śledzicie, to serdecznie zapraszam, bo tam właśnie pojawiają się tego typu polecajki, takie na świeżo, że tak powiem. Wiecie, zanim ja nagram ulubieńców, a zresztą on jeszcze nie jest ulubieńcem, bo dopiero go testuję, ale już na mnie wywarł pozytywne wrażenie, więc zobaczmy, jak się złączył korektor z podkładem. Super. Zero ciężkich linii, zero przejść jakichkolwiek. Stopił się pięknie. Przypudrujmy to wszystko pudrem z Lovely Vegan Loose Powder. Buzia przypudrowana. Jak tak na siebie patrzę w kamerze, to naprawdę robi wrażenie. Teraz spójrzmy na siebie z bliska. Bardzo, bardzo naturalnie wygląda ten podkład. Przy czym to krycie zbudowałam do takiego, które śmiało bym mogła zaakceptować na co dzień. I co jest fajne, to to, że mimo tego, że przypudrowałam ten podkład, to ten blask tak jakby minimalnie z niego przebija. To jest bardzo fajne. Dobra, to teraz idę sobie wykończyć makijaż i wrócę do Was na takie krótkie podsumowanie. W ogóle jeszcze dziesiąta dwadzieścia trzy skończyłyśmy pudrować podkład, więc od tego momentu liczymy, powiedzmy dziesiąta trzydzieści, liczymy e, trwałość tego podkładu. I wracam do Was. Stwierdziłam, że bronzer, róż i rozświetlacz nałożę z Wami. E, jeżeli chodzi o oczy, to po pierwsze nie wiem, czy je dokładnie rozblendowałam, ale to tam nieważne. E, bawiłam się dzisiaj dalej Foxy Eyes, z tym, że błyskami. I są całkiem takie, powiem Wam tak, nie są jakieś takie wow, że odbijają światło super, ale na co dzień są cacy. Nie są przesadzone, rozświetlają spojrzenie, więc są idealne. Tak się to Prezentuje. Muszę tam widzę jeszcze porozcierać i dołożyć koloru, ale to nieważne. Chodzi mi o to, żeby Wam zademonstrować te błyski właśnie. Myślę, że są całkiem w porządku. Fajna ta paleta, powiem Wam, że fajna. Bardzo, bardzo. Mój bronzer, który się rozpadł. Jeszcze go nie skleiłam. Tak. Beach Cruiser numer zero dwa. Znam, kocham. Zobaczymy, jak się to będzie wszystko nakładało. Rozświetlacz Mega Destiny. Wszystko sunie jak masełko, słuchajcie. Zero po prostu oporu. Lubię takie podkłady. Nie dość, że fajnie, naturalnie wyglądają, to nie ma problemu z aplikacją czegokolwiek. Róż będzie z paletki Pinky Promise. I dziś niech to będzie, niech to będzie Whisper. Próbuję ten róż ostatnio też nakładać wyżej. Wszyscy trąbią, że to liftinguje nieco twarz. Więc zadziałajmy, a co? Sprzeciwmy się grawitacji. Dobra. No to teraz podsumujmy sobie go krótko. Myślę, że na tą chwilę bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Po pierwsze, przyjemne uczucie nawilżania przy nakładaniu. Wygląda bardzo, bardzo, bardzo naturalnie. Da się budować krycie. Puder matujący nie zabił jakby jego blasku, tylko ten blask przebija spod spodu, bo jak się tak o... Wiem, że ja tu teraz mam mocne lampy, ale nie o to chodzi. Po prostu jak ym, przekręcę głową, to i tak, i tak widzicie jakiś tam glow tej skóry. Krycie da się budować, więc jako podkład na co dzień on w zupełności wystarczy. Zobaczcie, nic mi tutaj nie przebija, żadne pimpki, dziady, przebarwienia są pięknie stonowane. Gdzieś tam sobie przebijają, ale mnie to zupełnie nie przeszkadza, jeżeli chodzi o efekt na co dzień. No, powiedziałabym na razie, że jestem z niego bardzo zadowolona. Wszystkie produkty przyjął rewelacyjnie, łącznie z korektorem, pudrem, bronzerem, rozświetlaczem oraz yy, czym? Z różem. Na tą chwilę jestem bardzo, bardzo na tak. Dobra, słuchajcie, ja idę teraz żyć swoim dniem i wrócę do Was, tak jak wspomniałam, przed wyjściem na zakupy, żeby zobaczyć przed założeniem maseczki, jak on po tych ośmiu godzinach się sprawuje. Po czym jak wrócę, jeszcze raz się Wam pokażę, czy on się poprzesuwał, czy nie. Dobra, buziaki, kochani.
Witajcie moi kochani po ośmiu godzinach. Tak prezentuje się mój pyszczek. Przyznaję, że dość mocno się wyświecił. Ale oprócz tego i tak, i tak ten podkład bardzo mi się podoba. Otóż, mimo iż jeszcze tu mam odciśniętą poduszkę, w ogóle hit. Tak, przycięłam komara, przyznaję się. Ale moje dziecko nie spało w nocy, jestem usprawiedliwiona. Mimo iż właśnie przycięłam komara, chodziłam w nim cały dzień, wycierałam nos, to akurat widać, bo tutaj mam na końcu różowe. Eee, to i tak, i tak, tu jest jeszcze bronzer, róż i rozświetlacz, tu tak samo, więc generalnie wszystko utrzymało się w należytym porządku, oprócz tego wyświecenia. Niemniej jednak podkład się nigdzie nie przesunął, mimo swojego sebum na tym, mojego sebum na nim. I powiem Wam, że naprawdę jestem w ciężkim szoku, bo on jak leżał dobrze, tak leży, po prostu się świeci i tyle. Więc teraz usuniemy sobie to sebum bibułką matującą i reszta mi się ich wysypała bosko. Yy, I pojadę do Auchan i Rossmanna na zakupy i zobaczymy, jak po usunięciu nadmiaru sebum on się będzie zachowywał pod maseczką, czy on się będzie przesuwał, czy nie. Jedyne dwie jego wady, które zauważyłam, to to, że minimalnie ściemniał w ciągu dnia, aczkolwiek nie było to ściemnienie na tyle, żebym teraz na przykład miała zauważyć tutaj czy w lustrze, że jakoś się to odznacza. Co to, to nie. Ale rozmawiałam w południe dłużej przez telefon i on na tym telefonie się odbijał, a ja tego bardzo nie lubię. Ale pamiętajmy, że to nie był podkład zastygający, więc za bardzo o to do niego pretensji mieć też nie mogę. Bardzo podoba mi się, jak wygląda na skórze. Teraz po odciśnięciu tej buzi bibułką wygląda super znowu. Jest komfortowy, nigdzie mi nie powyskakiwały żadne pryszcze. No, mnie się podoba. Nie wiem jak wam. Zobaczcie, odcisnęłam tą buzię i znowu ten lekki glow jest, ale poza tym jest wszystko ok. Widzimy się za jakieś plus minus trzy godziny pewnie. Hejka kochani, witam was. Ile? Trzy godziny później, jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia. Chyba mnie pogięło, dopiero weszłam do domu. Jeszcze mam okulary, ale to nic. Bo wiecie, kurza ślepota, a już jest ciemno. Wiecie, że już się ciemno zrobiło, kurczę, o siódmej? To nawet nie było siódmej, bo ja wyjeżdżałam, było jakoś za dwadzieścia chyba. No nieważne, jeżeli chodzi o podkład, to muszę się sobie przyjrzeć z blisko.
No, powiem Wam, oprócz tego, że zaczęłam się znowu świecić mocniej, no bo zdjęłam sebum, ale już się nie przypudrowałam. I zaczął mi się przez to tutaj tusz już odbijać. No ale kurczę, no po tylu godzinach to już chyba jest naprawdę normalne. To spoko, nadal się nigdzie nie zważył, no hicior. Jakieś ślady bronzera i tak dalej też jeszcze są, więc absolutnie nie jest źle. I powiem Wam, że ja go będę używać, bo on mi się niesamowicie podoba. Z tym, że będę się po prostu przypudrowywać po iluś tam godzinach, kiedy się zacznę świecić. I tyle. Albo po prostu nałożę pod niego bazę, albo go zafiksuję, ym, no, no fikserem w sprayu. Coś tam wymyślę. W każdym razie bardzo mi się podoba, że mimo tarcia mechanicznego on nie porobił żadnych plam, no bo jak macie maseczkę, ją zdejmujecie i zakładacie, a on już był naruszony, bo było na nim sebum, to kurczę, no, no naprawdę, naprawdę jestem pod wrażeniem. Zaraz idę się zmyć, ale najpierw sobie muszę odpocząć i napić się herbaty. I tym optymistycznym akcentem żegnam Was już dziś. Mam nadzieję, że test Wam się podobał i do następnego. Buziaczki, pa pa!